To składaj Trinity i chuj. No w sumie jak lepszy feeling jest, to mogę. Słuchawki, po co mi dźwięk? I tak nie mają Siona ani Kleda. Ja bardzo długo grałem bez dźwięku w sumie. Zacząłem grać w dziewiątym sezonie z dźwiękiem, ale kilka lat grałem bez dźwięku. O, dobrze zagrał. On ciastka ma. No raczej powinienem oddać mu push, bo za dużo i tak mu nie zrobię. Chyba że stroluję. Talon buffuje do topa, więc mogę wychillować. Ciekawe, czy wziął E czy W. Ale raczej się tego nie dowiem, dopóki nie użyję. Albo nie podejdę do ściany. Tego nie chcę robić. No nie wiem w sumie, czemu Talon nie przybiegł na plecy od Tribusza. Zabilibyśmy go raczej. Zabiję go chyba. O, dobra, przynajmniej zabił. No jest chujowy wave, jak Kha'Zix go nie dotknie. Mam pasywkę za 2, powinienem przeżyć. No dobra, jest okej jednak. Imo nie zdążył. No nie wiem, czy ja tam zajdę, panowie, no mogę się postarać, ale nie mam E. On nie ma jeszcze tego, nie ma W, tylko muszę uważać, żeby pod ścianę nie podejść. Mam nadzieję, że zabiją tu kogoś, bo ja więcej nie zrobię. Chyba że rzucał tosy Poppy. O. Dobra, mam double buffa, nice. Nie zabiją mnie creepy? O. Nami. Nie wiem, dam mu sfreezować tego? No niedobrze. Dobra, to puszowało się, więc not bad. Może nami stroluje, tu zostanie i ją zabije jeszcze. Dobra, ta gra powinna być free win, Karthus 2-0 ma. Teraz zaczyna się etap, kiedy dostaję stompa i muszę czekać do Divine'a. Więc są trochę nudy. Tak nie lubię grać Kamilą takich matchupów, bo są nudy. Chyba że ktoś troluje i dostanę free killa. To proces czekania na przedmiot się przyspieszy trochę. Wezmę tego wave'a i zejdę na rzekę od naszej strony. Może zarkuję Poppy, ją zabijemy albo coś. Ale nie wiem, czy coś się tutaj wydarzy. Teorii Talon by mógł przybiec na topa, ale może Kha'Zixa zabije? Że Poppy tam będzie mogła zejść pierwsza. Ja za dużo na to nie mogę poradzić. Dziwne, że on E używa nie do przodu. Wystarczy, żeby używał E w creepy i bym nie mógł obijać łatwo z Q. Użyłby Q W R, może nawet na kolejnym E mógłbym mnie zdejmować. A, to prawda, Klejcu wczoraj podlewał przy mnie. Zdążył, Malefrex. Ale teraz powinien być free kill. Znowu. Mogłem w teorii poczekać z moją R-ką na jego R-kę, ale o, on też zignite'ował. Dwa ignite użyć. Mam nadzieję, że uda mi się dofarmić. Ale chyba muszę plate'a do tego wziąć, a nie wiem, czy wezmę plate'a, bo on tepnie. A zanim to dopuszuję, to też chwilę minie. Chociaż mam Futures Market, więc chyba jest git. Na Divine już można grać w komputer. Nie wiem, czy to jest najlepsza walka, ale próbuję mu pomóc. Przynajmniej coś bije.
Nie wiem, czy chcę gonić. No jak trafi W, to mogę zabić jeszcze nami. Ale czy trafi? O, ciężko dogonić. Nie mam butów. Matchup boli, no teraz już matchup dobry. Będzie fajnie, teraz można grać. Zakontrowałem go z Divine'em. Zdążę plate'a, nie. Rico. Oszukuję? Czemu? Bo Divine'a kupiłem? Niebezpieczne trochę face checkować, mogłem tutaj paść w sumie. Nie wiem, czy paść, ale straci dużo HP. W teorii w krzaku też by mogli stać, ale widzę teraz nami w okolicach Reda. O, nie użyłem Q. Zabiłbym go tutaj. Bo free killem, jakbym użył Q. Pierwsze, przed tym jak wszedłem. My bad. Mogłem go tutaj zabić o wiele szybciej. Jakbym użył pierwszy Q. Nie wiem przed czym, chyba przed W albo przed E. A zmisplayowałem, aż mi okulary spadły. Kiedy Conquerora, jak wiesz, że będziesz wchodził w długie all-iny w early. Albo pod scaling też. Bo jak grasz Conquerora, to musisz grać full aggro. Bo wtedy Trinity też składasz. <clears throat> Więc nie wiem, na przykład PTA, taki PTA się gra na Vlada, no bo jak już wchodzisz, no to raczej w jakiegoś, no to jest właśnie tak pomiędzy, że nie wchodzisz w długiego, ale takiego średnio długiego, dlatego PTA jest lepszy niż Conqueror. Jace'a jest spoko Conqueror, ale Grasp też jest ok. W Mordekaisera Conqueror też jest ok. Nie wiem, w tanków możesz grać Conquerora, jak nie zależy ci jakoś bardzo na prio, bo z Graspem, szczególnie pierwsze levele, możesz bardziej kontestować push. Później to też dużo zależy od mid jungle. No ale w takiego Jaxa zawsze chcesz grać Graspa na przykład. W Fiorę to... No na dobrą Fiorę też raczej powinno się grać Graspa, bo Conqueror nie powinien ci dać value. No ale też czasami. Może można, jak się czujesz na siłach. Wejdziesz chłopowi do głowy movementem. Tylko że problem jest taki, że jak grasz na toplanera, co składa Divina, a ty masz Trinity, to przegrywasz, bo on wygrywa krótkie trade'y, no i tak się będzie tradeował, znaczy zależy od Herosa, wiadomo, i od matchupu, ale problem jest taki, że Trinity chciał, ja bym chciał na przykład składać zawsze na Camili, ale no nie zawsze mogę. Ale z Trinity się gra 5 razy bardziej przyjemnie, tak szczerze. No Trinity jest o wiele bardziej, jakby lepszy feeling jest, bo i masz więcej movement speeda, i masz więcej attack speeda i długie trade'y po prostu, no więcej robisz w długich trade'ach, nie musisz się tradeować jak Jak NPC, czy pobiegasz po prostu na Q, bo to trochę skillowe jest. No ale w niektórych matchupach trzeba po prostu rotować się wokół Q i nic nie robić więcej. To składaj Trinity i chuj, no w sumie jak lepszy feeling jest, to mogę. Myślcie, że użyć portalu, jak Syndra tam idzie i wszyscy? To jest trochę niebezpieczne, że idę tędy. No i się gra dla Luciana. No, myślałem, że to bomba leci. Może go złapię. No chyba nie muszę. Rakan tu jest. Ignite TP czy flasha w jakieś matchupy? No zależy, no. No flash jest... Ja lubię grać flasha i gram w range... Co ja mówię? W long range team compy, jak typu, nie wiem, jest Caitlyn w enemy, jakiś Caitlyn Lux, Azir, nie wiem, jakiś Ornn jest i potrzebuję jakby, wiesz, żeby podejść do nich albo, nie wiem, zaengage'ować z flashem, to wtedy lubię grać flasha. Albo nie wiem, na Aatroxa w sumie można grać to i to, bo albo ci pomoże w matchupie Ignite na all-inach, ale też flash też ci pomaga, bo możesz zdodżować powiedzmy trzecie Q. Więc oba są. On ma smite'a, nie ma smite'a. Więc no. Ale mu petardy sprzedałem. Myślicie, że go gonić? Trochę ryzyk fizyk tak zwany. Odflashował, a miałem go erkować już. Oj. O, close. Auto się nie rzucił. Smite'a mnie zabił chyba. Chyba stopwatcha kupiłem next fight. Stopwatcha i to. I teraz nie mogą mnie zabić. On kolektora jeszcze idzie, reszta jest useless. Tylko Syndra nie może smonsztować, ale mam stopwatcha. Czy ja chcę gonić? No mogę pogonić. Lucian dopiero z bazy wybiega. Oj, nie w tego. My bad. Nie wiem, czy nie padnę tu. I tak to było złe wejście, bo i tak go nie zabijam. O, mogę to odwrócić. Dobra, zdodżowałem erkę Syndry. Nie widziałem Q, a chciałem stopwatcha użyć. Ale tak szczerze nawet lepiej chyba, że zatrzymałem stopwatcha. Na kolejny fight mi się bardziej przyda. Wolę tutaj paść tak szczerze. Kolejny fight będzie o smoka, raczej masówka albo wokół Nashora, więc stopwatch mi się bardziej przyda wtedy. Chyba nawet lepiej, że nie użyłem. Bo jak tutaj przeżyję, to i tak to nic nie zmienia. Mógłbym niby spróbować dofarmić te do Dywdensa, ale nie wiem. Trochę go będę bił, no ale poświęcę się dla drużyny.
Cristiano Ronaldo. Suey.
Dziękuję bardzo za hejty tego suba z Prime'a. Witam w gronie subskrybentów. Nie mogę zerkować jako pierwszy. Muszę czekać z moją erką na jego erkę. Wtedy mu kanceluję. No.
O, niedobrze się wydarzyło. Nie wiem, czy nie pada tam. Nie wiem, czy tam zdążę. Może nami w sumie złapię? Nie wiem, czy chcę erkować. On zerkuje, ale on ma zonie. O, witam. Manko. Manko. Powrót. Ile te 2 wziąć na topie? <laughs> Muszę pamiętać, że nami ma zonie. Ajajaj, jakby się drugie Q skastowało, to bym może zabił. Jeszcze Divina bym miał. Mogłem w teorii też nie brać creepów, wziąć tower i uciec, ale... Czy to ma znaczenie? Witam, Eścik. Bez dźwięku lepiej się gra. Nie gram już w słuchawkach nigdy. Oho. Ja Syndra wejść ma stopwatcha? Nie ma. Kończymy grę? No możemy wziąć Nashora i Soula, więc pewnie i tak wygramy. A nie wiem, czy byśmy nie skończyli pół minuty. Mamy Wiktora z Lichbane'em. Bomba, Wiktor? Ma flesza? Nie ma flesza, ale to on powinien zabić. Koniec gry chyba. Teraz good luck dla Syndry, jak nie ma Voida. No w sumie ma Ludena. Shadow Flame'a, ale... Ty, nie skończylibyśmy tego znowu? Wydaje mi się, żebyśmy mogli, jakby Wiktor poszedł midem. Ale mnie łeb nakurwia, ej, ty, burza stopa. Co za nutka? Nie wiem, nie słyszę. <laughs> Jeszcze mówię. Nie wiem, czy nie został puszować tego wave'a, żeby inne wave'y im weszły do bazy. Chyba tak zrobię. Poczekam chwilę z wave'em, aż mid podejdzie. Na Wiktora trochę poczekam. Mogłem użyć ten E, bo zaczął kastować Q. Padłby na hita, jakbym użył Q Ignite. Dobra, w sumie nie padłby, ale close by było. Jeśli AP mu zostało. Muszę uważać na Syndrę. Tak jak powoli zagramy, to może skończymy. O! Strollował Danuś. Orf. Tak jakbym padł. 93 killa, no wojna była w tej grze. <laughs> No była wojna. No dzisiaj 100% i ratio, tak. No była wojna. No dzisiaj 100% i ratio, tak.